Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Nie blokujcie kolejki, gołąbki!
Jajecznica na boczku, nie żałuj, szefie.
Pamiętam, jak w poprzednim sezonie głodowałem na bezludnej wyspie.
Ja też. Byłam gotowa zabić za to paskudne żarcie szefa. Bez urazy, szefie.
Nie ma sprawy.
Oddam ci przypalony tost, frajerko.
Jesteś taki chudy, że przydadzą ci się dodatkowe węglowodany.
Hehehe, dzięki.
Gwen, możesz wziąć mój tost.
Dzięki, ale nie przyjmuję nic z ręki wroga.
Jak to wroga? Nie jestem wrogiem.
W tej grze wszyscy są wrogami.
Z wyjątkiem Gwen i mnie. Będę stał za nią murem, żeby nie wiem co.
I wzajemnie, skarbie.
Przypomnę wam te słowa, jak dojdzie do dzielenia kasy.
Co ona robi?
Ale ohyda.
Hm, najlepiej dodawać ketchup do wszystkiego. Zabija smak mydła.
Mój nowy lakier jest mydlany. Fajny, co nie?
Szary? <laughs> To zdecydowanie twój kolor.
O, dziękuję za jajecznicę, szefie. Wezmę tylko e, te suszone śliwki. Co? Atrapy, które zjadłem, zakorkowały mi przewód pokarmowy. Normalnie mnie rozerwie. No, okrężnico! Nie rób mi tego! O, o, słyszę dzwony!
Witam was w drugim dniu na planie Totalnej Porażki!
Codziennie tak będziesz robił?
Tak, mam taki zamiar.
No dobra.
Dzisiejszy temat filmowy. Kosmici! Nasi stażyści wolontariusze zastanawiali się, co decyduje o sukcesie filmu o kosmitach. Szefie?
Obowiązują trzy zasady. Obcy chcą przejąć władzę nad światem i robią mnóstwo małych kosmitów. Ludzie się bronią. Wzywają na pomoc wojsko. Ej, Chris, a kiedy dostanę czek?
Wyślę ci go pocztą. Dzisiejsze wyzwanie. Znaleźć kosmiczne jajo i wrócić do bazy, nim matka kosmitka znajdzie was. Dwójka najszybszych wybierze drużyny na ten sezon.
Sorki, frajerzy, nikt tak nie zna się na filmach o obcych jak ja. Nie macie ze mną żadnych szans.
Zmiażdżę tych kosmicznych najeźdźców i zjem ich na śniadanie.
Kurczę, kosmici w kawałkach to mój absolutny faworyt.
Mój też! Widziałam go dwadzieścia siedem razy.
pięćdziesiąt trzy.
Twardy z ciebie zawodnik. Ale ja mam tajną broń. Uwielbiam tę scenę, w której przerabiają obcych na kosmiczne koktajle. Mam krople w naszyjniku.
Lubię ten film, w którym obcy przejmują władzę nad rządem. Prowadźcie do przywódcy.
Haha, Kolo, lepiej się nie kompromituj.
To było dobre kino, prawda, Gwen?
Eee, orety, jakby tu z tego wybrnąć?
Yo, Chris! Zaangażowałeś potwora do roli mamy kosmitki?
Niezupełnie. Za mało śluzu. Make-up! Więcej śluzu, proszę!
Nie cierpię tego.
Każdy dostanie G P S-a z aktualną mapą planu filmowego. Znajdźcie kosmiczne jaja, ale uważajcie! Bo dzisiaj wszyscy jesteście w menu szefa.
Trzymajcie się mnie! Znam kosmitów jak nikt. Aha, porwali mnie miliony razy. Wszczepili mi chip w szyję. Widzicie?
To cię boli?
Tylko jak mam czkawkę. O, au!
O! Też to czujecie? Jakby było tam coś zimnego jak lód, pozbawionego duszy.
Dzięki! <laughs> Niespodzianka!
O! Ze sto razy mówiłam tej wychudzonej małej kijance, że między nami nic nie będzie. Ale jakoś nie może się oprzeć urokowi LeShawny.
Jestem pewien, że LeShawna mnie nie skreśliła. Przecież widzę, jak na mnie patrzy. Jakby mnie rozbierała oczami. Pięknymi, brązowymi oczami. Jak czekoladowe mig...
Dlaczego tylko nas na tym widać? Gdzie jest szef?
Co ty robisz w naszej grupie?
Nie ma jeszcze żadnych grup. Poza tym jest tylko jedna droga.
Chociaż Heather bywa bardzo podła, to nie musimy odpłacać jej tym samym, prawda? Budda mówi, możesz doprowadzić wilka do źródła, ale nie zrobisz z niego owcy.
To takie głębokie.
O, tak! Nareszcie! <laughs> Odpuszcza! Sorki!
Rety, co to jest?
Od kiedy zdjęli mi aparat, nie wydaje już takich dźwięków.
Chris!
Czy to ty?
Najłatwiej wszystko zrzucić na mnie.
To pewnie szef. Wiejemy czy skopiemy tyłek kosmicie?
Skopiemy tyłek kosmicie! A ty co proponujesz?
Ja chcę skopać tyłek kosmicie!
No, to kto pójdzie przodem?
O, śmiało, nie krępuj się.
Pójdę za tobą. Nalegam, Owen.
Nie martw się, Izzy. Będę cię bronił. Wow!
Jestem kalejdoskop. W skrócie oskop.
Tak jest, Oskop, kumam!
No dobra, do roboty. Mamo, jakby co, zostawiam ci całą kolekcję kart z bejsbolistami. Jest warta kupę szmalu.
Nie po to cierpiałam przez osiem lat z powodu aparatu, ślinienia, seplenu i drwin rówieśników, żebym teraz miała spękać!
To rozumiem, mała.
Uważaj, szefie kosmito, bo nadchodzi B! Jeju! To tylko Bridget i Jeff!
A, świetnie. Nie znudziło wam się to wsysanie w swoje twarze?
To chyba znaczyło nie!
Nie ma się co obcyndalać. Musimy znaleźć kosmiczne jaja. Nie bałam się szefa, kostiumu kosmity i w ogóle. No bo ostatnio zajęłam pierwsze miejsce. Doskonale wiem, co trzeba robić. Dobrze, że ustawiliśmy się w rządku, nie?
Tak, szef może nas powystrzelać jak kaczki.
Powinniśmy popracować nad strategią.
Zabierajmy się stąd!
Którędy pójdziemy?
Północ jest miła, południe jest cudnie, wschód to miód!
Tego nie przebiję, to jak sen wariata.
Na wschód od nas jest kotłownia.
Kosmiczne jaja zawsze są w kotłowni.
Eee, tak, no jasne, kierunek wschód.
A wy dokąd się wybieracie?
Tam, gdzie wy. Idziemy do kotłowni.
Sorki całuśnie, ale radźcie sobie sami. We wszystkich filmach o obcych zakochani idą na pierwszy ogień. Nie pozwolę, żeby Romeo i Julia odebrali mi szansę na milion dolców. E, e.
To już koniec, skarbie. Odejdziemy razem.
Nie przypuszczałam, że potrafisz być taki romantyczny.
No.
O!
Słuchajcie, weźmy się w garść. Albo będziemy działać razem, albo przegramy. Kto jest ze mną?
E, trudna decyzja. E, czy bycie z tobą oznacza sojusz, czy coś?
Bo my cię nie lubimy.
Dobra, dobra, cofam to, nie ze mną. Kto chce iść obok mnie we wspólnym pościgu za naszym celem, bez żadnych zobowiązań?
To by mi odpowiadało.
Też się pisze. Wy też to słyszeliście? Może nie jestem super przystojny, najlepiej ubrany, ani napakowany, ale tyle razy skopano mi tyłek, że mam wyjątkowo wyostrzone zmysły. Potrafię wyczuć niebezpieczeństwo. Nie można mnie podejść.
Przywitaj się z przeznaczeniem.
Dostałem! Dostałem!
A, a, już czas! Strzelaj, błagam cię! To pilna sprawa! O, dziękuję! A, dziękuję!